Hej, witam was z powrotem w Dark Souls. Powiem, powiem, po, la, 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 la. <laughs> Powiem wam szczerze, że przed chwilą ulepszałem sobie bronię, jakby już się szykowałem na zbudowanie, znaczy zrobienie sobie miecza Artoriasa. No tak mało. Znaczy, regeneracja, nie, światło w sumie. W pewnym momencie mi się bardzo przyda. Wydałem dużo, dużo, żeby ulepszyć i złamany miecz, i długi miecz. Co chciałem? A, do strony. Yy, I okazało się, że nadaremny. Ponieważ za mało pieniędzy. Tak to jest, za mało pieniędzy, to niestety, znaczy waluty. Tak tylko lekko wystarczyło go podciąć. O, u, o, o! Przed chwilą mówiłem, że za dużo pieniędzy nie mam. Ale wydaje się, że pozwalam sobie na tak głupie śmierci, jak po prostu przeturlać się. Nie wygłupiaj się. Walcz z nimi normalnie. O! Dobra. Ale te kolumny! Ua! Oni zachowują się jak zwyczajni puści. Chodzi mi szczególnie o te właśnie ataki, takie berserker. Takie machanie łapami w... Raz, dwa, trzy, tak. La, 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 la. Przynajmniej drugi mnie tym nie trafił. Zaraz wam pokażę działanie srebrnego naszyjnika, bo mi się wydaje, że wam nie pokazałem. Oczywiście. Kurde no. Najpierw się jednak uzdrowię. <laughs> Nie idzie mi, naprawdę mi teraz nie idzie. Dawaj. A. Muszę pamiętać, że z drugiej strony jest jeden mały tu. Mały tu. Nie trafiłem, prawda? Cholera jasna, muszę się po prostu ogarnąć.
Ostrożnie, ale... Tam byliśmy, zdaje się. To z tej strony było? Tak. Tam jest jaszczurka, która nam ucieka. Nie wiem, jak można się do niej szybko dostać, szczerze mówiąc, nie pamiętam. I tu skończyliśmy nasze podróże. Chciałem powiedzieć poszukiwania, ale to nie poszukiwania, były tylko podróż. A, zdaje się, że tędy? Można wskoczyć do tego pana? Moment. Ja zawsze mam po prostu, że muszę sprawdzić z tyłu, co się dzieje. No nic. Tak, chyba tędy. Po prostu. O, spryciarz. Ciekawe, czy oni są już pustymi. Ciekaw jestem, czy też ich dotknęła klątwa nieumarłych. <laughs> Nie, ja to... Mam szczęście dzisiaj, mam dzisiaj szczęście. Ten cios na pewno da się yy, sparować na stówę. Wiem, że bezpiecznie jest zawsze... O! Zawsze naj- najłatwiej jest i najbezpieczniej yy, zablokować cios. Śmieci. Przepraszam, czy to twoje śmieci ruszyłem? Przepraszam. Łap. Zwróćcie uwagę, że jedyne płomienie, jakie widzimy, to ogniska. A dobra, to w swoim czasie. Hej, co jest? O shit, on jest tutaj! O fuck! Myślałem, że on jest tam przy drzwiach, no matko! To była wyboista ścieżka, ale jestem ponownie z powrotem tutaj. O kochani.
To uwielbiam, uwielbiam ludzi, którzy dzwonią. Nie można tędy zeskoczyć, cholera. Którzy dzwonią z ofertami. Uwielbiam tych ludzi. Hello. I mówię, że jestem zajęty, że może kiedy indziej. Ale szybko przedstawił ofertę. <laughs> A maska. Okej. Okay. Koleś nam spokoju nie daje. Ale błąd graficzny, który przedstawiał, no... Przedstawiał ukryte przejście, no po prostu niesamowite. Te błędy graficzne na P C. Nie wiem, czy nie grałem na konsoli, ale... Niesamowite. Już widzieliśmy tutaj, że był błąd graficzny. Tam jest skrzynia, nie wiadomo jak się dostać. Wszyscy, ja sobie myślałem, wszyscy chciałem powiedzieć. Ja szczerze mówiąc myślałem, że trzeba będzie tam skoczyć, kiedy po raz pierwszy tam byłem, ale... Za pierwszym razem nie wiedziałem, kiedy grałem w dodatek, że trzeba to światłem. Tyle zachodu dla czerwonej grudki tytanitu, nie? Chciałem powiedzieć, że niesamowite, że w tym miejscu płonie ognisko tutaj. Nie można przy nim odpocząć, to nie jest bonfire, to jest zwyczajny tego... A zaraz, to jest ten przecież mimik. Hop. I po nim. Trzeba ostrożnie z tymi dziadami. Klucz herbowy. Bardzo ważny klucz. A, ostatni, okej. Wygięty, wygięty klucz herbowy. Rowki herbu są zaklęte, a drzwi zamknięte potężnym czarem. Dużo nam to nie powiedziało, ale nie szkodzi. Oj, źle wstanąłem. Miałem szczęście, że tarcza złapała.
To jest drabina. Tu było... Tu było coś. Pamiętam. Okej, właśnie, tędy. Człowieczeństwo to będzie? Bliźniacze człowieczeństwo, no właśnie. A więc się opłacało. Ci panowie dość często zrzucają człowieczeństwo. Ci panowie dość często zrzucają człowieczeństwo. Hop. Zbliżamy się już coraz bardziej, coraz bardziej do... Do Manusa. Oj, to na pewno dostaniemy, no. No kurde, znowu nie złapałem, no nie wiem. Nie wiem, co się dzieje ze mną dzisiaj. Cholera, wybaczcie. Hej. Interesujcie się mną tu. Yeah. <laughs> Przestraszyłem, nade mną jest mag jeszcze jeden. Oj, będzie ciężko. Czy ja dobrze zrobiłem, że z tej strony przyszedłem? Blokujemy skrócik. Nie ten, co chciałbym już odblokować, ale po co narzekać? A nie! To tutaj już. Cholera jasna. Heh. Kto by pomyślał? Zaraz to... A, okej. Przecież jest jeszcze niedaleko, gdzie był Chester. Potrzebuję odłamków tytanitu dużych. Bo chciałbym już zrobić miecz Artoriasa. A właśnie, może ja wyjaśnię wam jedno. Czasem uderzam ich tak, że brakuje bardzo mało, żebym ich zranił. A czasem atakuję tak, że starczy bardzo dobrze. Oj, widzicie? Na przykład teraz. To był cios. To była tak naprawdę... Znaczy, jak to... O, widzicie, teraz go nie zabiłem. W momencie, kiedy atakuje przeciwnik, ja zdążę go uderzyć podczas jego ataku, zadajemy dodatkowe obrażenia. Ponieważ jest to atak jako riposta brany pod uwagę.
Głupio trochę, że w trzydziestym drugim chyba to jest już w trzydziestym drugim, trzydziestym drugim odcinku tłumaczę coś takiego. Ale tak to jest. Dobra, jeszcze... Oj! Mogłem przecież iść, byłem przed chwilą przy arenie, arenie i użyć klucza mogłem. A tego nie zrobiłem. Dobra, on teraz na nas... A nie, okej, chodź tu. Fuck, nienawidzę ich. Nienawidzę was, słyszycie? O, jest, złapałem go. Ciężko mi czasem wyczuć, naprawdę. Uh. Tamten nas nie widzi, czy go tam nie ma? Ta, ten jest nad nami, tuż, tuż nad nami. Uj, to było bliskie. Mroczna mgła. Tu jeszcze ten na górze chyba zwisał, czy... A tam jest, tam. Sukinsyn. A bo nie mogę za bardzo cokolwiek zrobić. O, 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 chodźcie, chodźcie. Jeszcze żyjesz. Nie! <clears throat> Mogę od razu tak zrobić. O fuck! Z góry mnie tra- Jezus Maria! Hmm. Są takie momenty w tej grze, że chce się po prostu usiąść i płakać. Naprawdę. O fuck! Nie, nie. Nie, no nie, nie mogę, no po prostu, wiecie co, <laughs> nie wiem czy... Dużo domek tytanitu? Tak, oni też to upuszczają. Czy ja osłonię się od... Nie wiem czy... U. piętnaście. Nie wiem czy ja od magii się osłonię aż tak.
O fuck! O fuck! O matko. Ten odcinek nazwę Długi dzień Jazzzgota. O! Zszedł do mnie. <laughs> Jezus Maria. Ta gra po prostu nie wiem, no. Ona jest nie, niesamowita, no. Gdzie on jest? Gdzie ty jesteś, skurwysynu? A tam. O. Pokój. Jak to nie było... <coughs> Matko, gdybym teraz zginął. Siedź na cipie. Gdzie? A, tam, okej. Dusza bohatera. Dwa człowieczeństwa i... Tylko żeby nikt nic z tyłu nie zaatakował. I cztery duże odłamki tytanitu zdobyłem tutaj idąc. Sztaby powinienem zniszczyć, bo one nic nie dają. To będzie bardzo fajny odcinek dla was, moi kochani. Popatrzyjcie sobie, jak męczę się. Jak on, jak, jak, jak on... Jak on go ściął stamtąd? A tutaj chyba nic nie ma. Nie jestem pewien. A, nie mam tutaj nic. Dla, dla pewności tylko. Nie. To, co wygląda jak przejście, z reguły nim nie jest. Gram pewnie z dwadzieścia minut, a czuję się, jakbym grał dwie godziny, naprawdę.
No właśnie. Uważajcie, tam dwaj panowie, ja już taki skupiony bardziej. Okej. Nie, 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 nie. <laughs> O, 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 o! Ty skurwysyn. A nie mam innego wyjścia jak... Nie no, nie, nie. Idę odzyskać swoje dusze i skończę, naprawdę, kończę, kończę. Oolacile mnie pokonało, naprawdę. Pierdzielony, nawet nie dość, nie, no, Manus jest niczym. Te potwory są, nie wiem, <laughs> wszystkim. Matko, no. Witam w Dark Souls, nie żyjesz, kropka. <laughs> Nienawidzę was. Spokój. Przynajmniej wy magii nie używacie. Zszedł do mnie? Zszedł do mnie. Ty sukinsynu. Op, op. Dwa człowieczeństwa, czterdzieści pięć tysięcy dusz i zdrowe zmysły.
<laughs> Dark Souls Prepare to Die Edition. <laughs> Witam. Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia następnym razem w Dark Souls. Chyba przez ten czas zajmę się The Elder... Zaraz, powiedziałem The Elder Scrolls Skyrim? Nie. Oh, oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia następnym razem w Dark Souls. Jeżeli chcecie śledzić moje poczynania, zapraszam na Twittera. Siemanko.